Cześć, może nie mam na imię Damian, ale w zastępstwie za niego poprowadzę kolejne wydanie Flesza Kulturalnie Imprezowego. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, co ciekawego dzieje się w Katowicach w najbliższym czasie. Zapraszamy do oglądania.
Składam się z ciągłych powtórzeń. Tak nazwał swoją najnowszą trasę koncertową Artur Rojek, która będzie promować jego najnowszą płytę pod tym samym tytułem. Artysta zagości już dwudziestego siódmego marca w katowickim Megaklubie. Artysta współpracował między innymi z Katarzyną Nosowską, Smolikiem i Pustkami. Jest pomysłodawcą i dyrektorem artystycznym Off Festiwalu. Mimo pracy przy tej imprezie znalazł czas na przygotowanie debiutanckiego solowego albumu. Płyta ukaże się wiosną tego roku.
Że cię znam.
Artysta określa swoją twórczość w następujący sposób. Mam swoją tożsamość i jakąkolwiek muzykę będę wykonywał, zawsze będzie ona moja. Myślę, że jest to najlepsze podsumowanie tego, co czeka Was już dwudziestego siódmego marca w naszym katowickim Megaklubie, więc przybywajcie tłumnie.
Leszek Cichy, uczestnik wyprawy, która jako pierwsza zdobyła Mount Everest zimą oraz pierwszy Polak, który skompletował koronę Ziemi, już w marcu odwiedzi klub podróżników na Masce.
W ogóle byliśmy pierwszymi ludźmi, którzy weszli na ten szczyt. Na Gasherbrum na pewno duże fragmenty drogi pokonywaliśmy jako pierwsi. No i na Grenlandii jeszcze do tej pory można znaleźć mnóstwo miejsc, gdzie można być absolutnie pewnym, że jest się pierwszym człowiekiem na ziemi, który stawia stopę w tym miejscu.
Impreza odbędzie się dwudziestego dziewiątego marca o godzinie osiemnastej. Bilety kosztują piętnaście złotych. Zapraszamy.
Posiadasz niepotrzebny sprzęt sportowy albo chciałbyś nabyć nowy w okazyjnej cenie? Przyjedź czwartego kwietnia na Ceglaną i weź udział w wielkim kiermaszu sportowym Silesia Sport. Oprócz wyprzedaży sprzętu zapowiedzianej przez największe sklepy sportowe, kiermasz obfitować będzie w atrakcje takie jak rowerowe i rolkowe skoki na poduchę, walki sumo, trickboard czy slackline. Podczas imprezy o dobrą atmosferę zadba D J oraz letni ogródek restauracji alpejskiej, gdzie będziecie mogli zjeść, napić się i przede wszystkim dobrze się pobawić. Zapraszamy!
Elektronika w połączeniu z intensywnymi emocjami przyniosła im olbrzymi sukces. Z miejsca stali się jednym z najbardziej rozchwytywanych polskich zespołów. O kim mowa? O The Dumplings, muzycznym duecie ze Śląska. Grupa zadebiutowała w dwa tysiące trzynastym roku, a zaledwie rok później wydała swój debiutancki album, za którą otrzymała masę nagród.
W naszym betonowym lesie, tam gdzie asfaltowe kałuże, niekończący krawężnik, Lesie, tam gdzie widzisz brukową burzę, skacze po płytkach odlewanych.
Koncert odbędzie się szóstego kwietnia o godzinie dziewiętnastej w katowickim Jazz Clubie Hipnoza. Nie może Was tam zabraknąć.
To już wszystko w tym odcinku.